No.
To białe zaczynają, wygrywają.
A my jesteśmy białymi, tak? Ja jestem białymi, tak?
Tak, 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 tak.
I mam teraz ruch.
Tak.
Wow, trzeba się zastanowić. Tu se koń idzie, tutaj se chodzi. <laughs> Wieżyczka, królowa schowana w takim zamku, ale ten zamek ma przeciąg, to pamiętam.
<laughs> Tak, tak. Nie, wszystko na razie jest pod kontrolą. Uważam, że jest, jest gicie.
Wszystko jest pod kontrolą.
Tak jest, tak, tak, tak.
Mówię o ich zamku, dobra. Um, to sobie tu pójdę.
Ty no.
Pionkiem. A kto teraz z kim gram?
Kurwa. <laughs>
To jest komputer?
Stary, bo to jest zadanie typu mat w jednym.
Aha! Mat w jednym, <laughs> jasne, kurwa! Mat w jednym, to to jest takie easy, że ja pierdolę. Tu blokuję, nie?
No.
Koniec, nie? <laughs> Kurwa, ja serio myślałem, poważnie ci myślałem, że gramy w szachy, już normalnie partyjka, to jakiś...
No. No ale nawet jak gramy w